Dzień dobry Państwu, witam Państwa na naszej protestówce. Pokazujemy, o co walczymy, o nasze piękne żółtańce, które przez lata zostały zbudowane przez nasz samorząd, o nasze tereny rolne, które tutaj są w okolicach. O wszystko, proszę Państwa, walczymy. Bardzo Państwu dziękuję za wsparcie, jakimi okazujecie nasze działania, za to, że jesteście każdego dnia z nami razem tutaj, w każdym kolejnym miejscu, gdzie będziemy. Też chciałabym, żebyście poszli ze mną. Żebyśmy wszędzie byli razem. Nie możemy pozwolić na taką grabież, nie możemy oddać naszych terenów. Pamiętajcie, to jest skok na kasę, skok na kasę zarząd, samorządu, to jest skok na kasę do waszych portfeli. Jeżeli woda będzie kosztowała czterdzieści sześć procent więcej w skali jednego miesiąca, to co to będzie? Pozwolę sobie teraz oddać głos panu posłowi Grabczukowi, który jest tu z nami, który popiera nasz protest, wspiera nas w naszych działaniach.
Proszę Państwa, nic o nas bez nas. Chciałbym Państwu bardzo podziękować za to, że Państwo w niezwykle piękny sposób pokazujecie społeczeństwo obywatelskie. Europejska Karta Samorządu Terytorialnego mówi wyraźnie, społeczność lokalna rządzi na własną odpowiedzialność. I mówię to jako były prezydent miasta Chełm. Dzisiaj w współczesnym świecie trzeba budować mosty, a nie kopać rowy. Miasto zawsze będzie skazane na gminę, gmina będzie zawsze skazana na miasto. I bardzo cieszę się to, co mówią przedstawiciele państwa władzy. A ja byłem prezydentem, kiedy wójtem był obecny Wiesław Kociuba. I ta współpraca, mam nadzieję, Wiesław, że ocenisz, że nam się układała bardzo dobrze. I dzisiaj to nie jest tak, że ktoś buduje mur i nie chce rozmawiać, bo ta postawa włodarzy tej gminy mówi, oni, oni mówią jasno i wyraźnie. Jesteśmy gotowi do rozmów, jesteśmy gotowi do wspólnych inwestycji, jesteśmy gotowi do tego, żeby podpisywać wspólne porozumienia. Nie jesteśmy gotowi, i mówią to nie w swoim imieniu, tylko w imieniu mieszkańców, żeby bez wiedzy mieszkańców, bez wiedzy władz samorządowych zabierać część gminy. Na to nigdy nie będzie zgody.
Powtórzę to raz jeszcze, proszę Państwa. Jeśli byśmy dzisiaj usiedli do stołu i rozmawiali, to jestem przekonany, że jest możliwe porozumienie. Ale nie dziwię się Państwa postępowaniu, kiedy wy wielkim wysiłkiem władze gminy, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo byłem marszałkiem i wiem, jak często przyjeżdżali do mnie i wiem, ile pieniędzy ta gmina dzięki pisaniu dobrych projektów i dzięki zaangażowaniu otrzymała z funduszy europejskich. To jest niezwykle piękna gmina. Dzisiaj wy, jeśli porównujemy z innymi gminami, nawet w województwie lubelskim, należycie do najpiękniejszych gmin w Polsce, ponieważ jest bar- na bardzo wysokim poziomie infrastruktura, macie przepiękne szkoły. Udało to się wszystko poukładać. Nie można tego psuć. I proszę was, nie pozwólcie, żeby to było zepsute. Ja jestem zawsze z wami. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj w tak pięknym miejscu, nad zbiornikiem Żółtańce. Ten zbiornik od początku został wybudowany, jego tutaj nie było. Tu było, były łąki i torfianki. Ten zbiornik został wybudowany przez nasz samorząd, czyli przez nas wszystkich. Został później upiększany. Urządzona została plaża, parking, drogi dojazdowe. Jest to zbiornik w tej chwili pełni bardzo ważną funkcję rekreacyjną. Tutaj tysiące, setki tysiące mieszkańców Chełma i okolicznych miejscowości wypoczywa w lecie. Tutaj na jesieni, na wiosnę i w zimie można spacerować. Mieli, mamy dalsze plany w stosunku do tego zbiornika. I ja zadałem, zapytałem prezydenta, panie prezydencie, a po co panu ten zbiornik? Pan poszukuje terenów inwestycyjnych, a chce pan nam zabrać zbiornik. Przecież my sobie dajemy radę. W lecie sprzątamy, tony śmieci wywozimy stąd, dbamy o porządek. Tutaj się dobrze dzieje, dajemy sobie radę z tym zbiornikiem, z rekreacją, z wypoczynkiem. Więc dlaczego pan chce nam też i zbiornik zabrać? Na to pytanie nie uzyskałem odpowiedzi. Na to pytanie pan prezydent nie odpowiada. Wymijająco odpowiada o wielu sprawach. Chce, potrzeba, mówi prezydent, że trzeba mu sto, dwieście, no może trzysta hektarów pod uzbro-, uzbroić i żeby tam Przedsiębiorstwa były, żeby była strefa. Zgadzamy się z tym, panie prezydencie. Możemy usiąść i szukać na mapie, położyć mapę i szukać tych terenów. Ale pan prezydent wolał przyjść z samego rana w poniedziałek tydzień temu i zakomunikować nam, zakomunikować, że już złożył wniosek do premiera, do ministra, że już jesteśmy przed faktem dokonanym postawieni i nie chce dyskutować. Dopiero teraz być może jest to taka rozgrywka, taktyka, trzy miesiące, szybkie działanie i pod, od pierwszego stycznia już jesteśmy w innej rzeczywistości, żebyśmy się nie, nie mogli zorganizować, nie mogli z wami porozmawiać. To jest cała sztuka na... Panie prezydencie, apelujemy, siądźmy. Po co? Pytam pana prezydenta, po co lotnisko? Przecież to lotnisko jest uczelniane. Pięknie, daliśmy parę hektarów ziemi, żeby ono tutaj powstało. Nasz udział jest też naszego samorządu. Prezydent mówi, no chce mieć go w swoich granicach. I tu szereg jest takich pytań, jak spojrzymy, bagna serebryskie, lasy i tak dalej, i tak dalej. Chce dwieście hektarów, trzysta hektarów, a plan zagarnięcia naszej gminy to jest ponad cztery tysiące hektarów, ponad cztery tysiące hektarów. Piękne miejscowości, kolonia, kolonia Żółtańce, Pokrówka, które w pełni uzbrojone, z pełną infrastrukturą. Trzeba być wspólnotą dobrą samorządową, trzeba czuć ten samorząd, trzeba współpracować, jak to pan poseł powiedział, kiedy był prezydentem, kiedy był marszałkiem, współpraca była, też były trudne sprawy do załatwienia, też te rozmowy były czasami trudne, ale rozmawialiśmy ze sobą. Tutaj trzy lata temu, na początku prezydent Chełma przyszedł, odwiedził nas i od razu, i od razu powiedział, że ma zamysł jakby zaboru naszej przestrzeni, naszego terytorium. Później było milczenie, żadnego wniosku, żadnego pytania, żadnego, żadnego zaproszenia do spotkania, żeby rozmawiać i nagle znienacka. I temu się przeciwstawiamy, że nie można nas tak traktować z góry, z, z pozycji Warszawy, z pozycji wyższości, z pozycji umocowania w strukturach administracyjno-państwowych. I temu się, proszę Państwa, przeciwstawiamy i będziemy do końca konsekwentnie dopominać się, żeby nas szanować.
Szanowni Państwo, prezydent ma wizję rozwoju miasta Chełma. Poszukuje terenów inwestycyjnych. My pytamy, czy na terenach kolonii Żółtaniec przy zwartej zabudowie jednorodzinnej, Bazylan, zwarta zabudowa jednorodzinna, Czy tu są tereny inwestycyjne? Czy tu nad zbiornikiem, gdzie są tereny rekreacji, wypoczynku, czy są tereny inwestycyjne? Czy można tutaj na lustrze wody, czy na tej wyspie, która tam jest, postawić fabryczkę? Nie. Mówimy, tu nie ma terenów inwestycyjnych. To jest jakaś pomyłka. Wskazuje na grunty orne tu za lotniskiem. Te grunty są własnością prywatną. Mówi, że inwestor, są inwestorzy, którzy zainwestują. Ale żeby inwestor mógł coś kupić, ktoś musi chcieć sprzedać. Ja w piątek rozmawiałem z właścicielami tych gruntów. Oni nawet nie myślą o tym. Mówią, że to jest ich dorobek całego życia. Oni mają tutaj bazę, mają gospodarstwo rolne. To jest ich główne źródło utrzymania. Oni nigdy tego nie sprzedadzą. To jakie to są tereny inwestycyjne, pytamy. Po drugiej stronie naszej gminy, po północnej stronie gminy, Okrzów, Kozagotówka, Nowiny, Srebrzyszcze. Ogromny obszar, w sumie sześć tysięcy mieszkańców chce wchłonąć do miasta. Okrzów teren zabudowy jednorodzinnej, zwarta zabudowa. Srebrzyszcze, park krajobrazowy. Prezydent mówi, że chce stworzyć miejski park technologiczny. Tam już jest park, ale krajobrazowy. Na tych terenach nie postawi fabryczki, nie postawi y, zakładów inwestycyjnych. Są bagna srebrzyckie, jest Natura dwa tysiące, jest y, poligon wojskowy. Co tam można po, y, wybudować? Jakie to są tereny inwestycyjne? Ale o tym trzeba rozmawiać. Jeszcze tak zakreślił, bo na mapie, mapa wszystko przyjmie, papier wszystko przyjmie. Zakreślił zbiornik Żółtańce. Ale by istniał zbiornik, jest kilka kilometrów doprowadzalnika do zbiornika. To jest integralna część zbiornika. O tym już prezydent zapomniał. Proszę Państwa, tak jak mówimy, jak tu wszyscy jesteśmy, nie ma zgody. Nie ma zgody na to, by mógł zawłaszczyć dorobek całego życia naszej pracy zawodowej. Nas, poprzednich wójtów, pracowników Urzędu Gminy. To są lata ciężkiej pracy. Tak jak Pan poseł mówił, zabiegaliśmy przez lata o środki, o środki unijne, by gmina nasza mogła się rozwijać. Jaka jest gmina, wszyscy widzimy. A teraz ktoś przychodzi i lekką ręką zagarta cały obszar i mówi, to będzie teraz moje. Jadąc tutaj do Państwa, widziałem billboard taki jeden. Siódme nie kradnij. Dziękuję.
Jeszcze zanim pani Kasia przeczyta tutaj treść sformułowaną na papierze, to ja tylko powiem, że to zawłaszczenie spowoduje, szanowni państwo, cios dla wszystkich. Jeżeli by ten czarny scenariusz zrealizował się dla tych, którzy przejdą do miasta i dla tych, którzy pozostaną, bo z naszych dochodów własnych w budżecie będzie mniej o ponad czterdzieści procent naszych wpływów podatkowych i różnych przychodów naszych własnych. To jest ogromna dziura budżetowa. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że będzie na pewno gorzej i jednostce gminy Chełm, która pozostałaby okrojona, i myśl, i nie wiem, źle nie życzę mieszkańcom, którzy pójdą do Chełma, ale, ale zawsze będą gdzieś tam pewnie na peryferiach, na peryferiach miasta. Proszę Państwa, bo w tym wszystkim jeszcze jest sprawa, skok na gotowe zakłady, bo my mamy część cementowni, dziesięć procent jej powierzchni, trochę podatku. Proszę Państwa, to rekompensata dla ludzi, którzy w sąsiedztwie tej cementowni przez tyle lat mieszkali, mieszkańców Srebrzyszcza. Przecież tyle lat pamiętamy, my może niektórzy nie, młodzi nie pamiętają, ale troszkę starsi pamiętają, a tam gruba warstwa pyłu zawsze była w ogrodach i na dachach, jeszcze nie tak dawno. I w płucach mają jeszcze ten pył. To była ta rekompensata dla tych ludzi, trochę tego podatku i nam chce zabrać te resztki podatku od jednego komina. Tam mamy kilka zakładów. Czy to jest budowanie nowej infrastruktury? To nie jest budowanie, to jest skok na kasę. To jest czytelne, bardzo czytelne i bardzo wyraźne.
Naszej gminy nie oddamy! Naszej gminy nie oddamy! Naszej gminy nie oddamy! Naszej gminy!
Szanowni Państwo, to co teraz przeczytam, to są Wasze słowa, to są Wasze opinie, które do mnie trafiają. Ze względu na to, że to do mnie media się zwracają, żebym Was reprezentowała, to pozwolę sobie to przeczytać. Nie potrafię tak pięknie mówić jak pan poseł czy panowie samorządowcy. Proszę Państwa, jesteśmy tutaj po to, bo musimy bronić naszego domu, naszej tożsamości, naszej małej, pięknej ojczyzny, którą jest gmina. Prezydent Banaszek swoją lekkomyślnością i krzywdzącą wiele tysięcy osób decyzją podjętą ponad naszymi głowami chce nas ograbić z dorobku, który jako społeczność gminy budujemy od ponad trzydziestu lat. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku panowie wójtowie są z nami. To państwo ich wybierają, to my wybieramy ich jako naszych samorządowców. Czyli są jakimi gospodarzami? Dobrymi, dokładnie. Dobrego gospodarza się nie wymienia. Nie chcemy do miasta. A jedno pismo pana prezydenta Banaszka po... może to wszystko zniweczyć. Twierdzi, że to nie on składa wniosek. Sami państwo widzieliście, w piśmie do wojewody lubelskiego jest wyraźnie napisane z jego inicjatywy, z inicjatywy władz miasta. I teraz tylko jedna zgoda Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, klepania się po plecach politycznych kolesi, a dla nas to utrata poczucia godności, złamanie zasad demokracji i zwykły brak przyzwoitości. Na to się nie godzimy. Wielu z nas celowo zmieniło miasto na gminę. Płacimy mniejsze podatki, nasze dzieci dorastają w spokojniejszych warunkach, a mimo to wszyscy cieszymy się zdecydowanie lepszą infrastrukturą niż miasto. Wystarczy spojrzeć na nasze miejskie na nasze drogi gminne i miejskie drogi, oświetlenie, inwestycje. Gmina stale się rozwija, dlatego jest tak atrakcyjnym kąskiem dla pana Banaszka. Prezydent Banaszek bez żadnych konkretów, uprawiając czysty P R bez rozmów i konsultacji z nami, mieszkańcami, mydli nam oczy jakimiś mitycznymi inwestycjami, budową kolejnych państwowych centrów. My znamy te opowiastki kreowane na potrzeby konferencji prasowej. Zostają z nich tylko puste slogany i tekturowe czeki, które już nieraz widzieliśmy. Czeki bez pokrycia. My natomiast zostaniemy bez atrakcyjnych terenów, możliwości rozwoju, centralnymi decyzjami, wyższymi opłatami. Inwestorów zapraszamy gdzie? Tu do nas, do gminy. Dołączcie do nas, do tak już licznego grona zadowolonych przedsiębiorców. Ale łatwiej jest przyjść po gotowe, niż zagospodarowić, uzbroić i przygotować to, co się ma, bo przecież to kosztuje. W ogóle tak naprawdę w tej całej sprawie chodzi, wiecie o co? O pieniądze. Nasze podatki, daniny wpłacane do budżetu zadłużonego po uszy miasta, Chełm, po prostu poprawi jego kondycję. A przecież modelowe miasto PiS musi świecić przykładem, a nie długami. A że w procesie decyzyjnym nie liczą się ludzie, czyli my, cóż my możemy znaczyć dla wielkiego pana prezydenta? Jest jeszcze jedna sprawa. Pan prezydent Banaszek chce wchłonąć najbardziej atrakcyjne części gminnego tortu. Lotnisko, Z lotniskiem szkoleniowym P W S Z włącznie. Co stanie się z tym, co zostanie? Z ludźmi, którzy staną się mieszkańcami jednej z najuboższych gmin. Zmniejszą, zmniejszy się liczba ludności, zmniejszy się możliwość ubiegania o fundusze. Tych ludzi nikt nie wspiera, tych nikt, nikt ich nie wlicza w te prognozy i korzyści, które przedstawia pan prezydent. Niech pan prezydent przedstawi je dla nas. Jakie my będziemy mieć korzyści z tych, w tych gmin, miejscowościach, które zostaną. Analiza byłaby oczywista, że jest to działanie na niekorzyść gminy, co wpłynie na znaczne spowolnienie rozwoju tych terenów. I jeszcze jedno. Prezydent stara się z nas zrobić frustratów i malkontentów, którzy nie dostrzegają wielkiej szansy, którą nam oferuje. Niech nas pan prezydent nie obraża. Mamy swój rozum i znamy swoje prawa. Wielu z nas z powodzeniem prowadzi duże biznesy, kieruje firmami, stanowi kadrę i zaplecze ważnych i liczących się instytucji. To nie tylko skok na gminną kasę, ale też na nasze portfele, bo będzie wszystko droższe, będą wyższe podatki, wyższe opłaty za wodę. Nie oddamy się bez walki, bo wiemy, co możemy stracić dla nas i dla naszych dzieci.
Szanowni Państwo, ja chciałem jeszcze dodać, bo tak mi umknęło. Prezydent ma wizję. My mamy konkretne plany. Plany, które mogą się w najbliższej przyszłości zrealizować. Mamy projekty, tak jak przy szkole w Żółtańcach. Projekt przedszkola, oddziału przedszkolnego i klas integracyjnych. Projekt żłobka przy placu, przy szkole podstawowej. Także tu, jak stoimy, po prawej stronie, za tymi drzewami, mamy piękny projekt amfiteatru. Amfiteatru wraz z zapleczem. Także sanitariat jest zaplanowany. To są już projekty konkretne. Czy te projekty będą zrealizowane, jeżeli te grunty pan prezydent przywłaszczy? Sądzę, że nie. Dziękuję bardzo.
W Jakuba mieście źle działo się, więc wpadł na pomysł dołączę się. Na naszą gminę wzięła go chęć, bo tu jest pięknie, wszystko na pięć. Szczęka mu spadła aż po sam stół, gdy do urzędu wtargnął mu tłum. I wszyscy razem spotkali się i wykrzyknęli do miasta nie rapapara.
Rapapara, ty od naszej gminy wara. Rapapara, rapapara, ty od naszej gminy wara. Gminę chciał przejąć ze wszystkich sił, pisma wysyłał, toasty pił, lecz my nie taki pokorny lud, z pana z kaplanów zostanie smród. Rapapara, rapapara, ty od naszej gminy wara. Rapapara, rapapara, ty od naszej gminy wara.